Koziorożec, dzień dobry. Dla Państwa spod znaku koziorożca, jaka energia? Dochodzimy do siebie po jakimś wydarzeniu. Aha, mam po prostu pokazaną kobietę spod znaku koziorożca, która dochodzi do siebie po porodzie. Ale czy coś panią martwi? Opieka lekarska. Aha. Tutaj tak, dochodzimy do siebie po porodzie. Natomiast wychodzi mi w energiach przy koziorożcu strata dziecka. Strata dziecka. Po prostu. I tutaj koziorożec teraz pani musi dojść do siebie. I to robi. Psychicznie, mentalnie. Właściwie co miało miejsce, co się wydarzyło tutaj. Cóż mogę powiedzieć? Ja myślę, że to jest temat, który nie wymaga komentarza. No tutaj wszystko jest jasne. Ja oczywiście ten film udostępnię, aczkolwiek sam nie wiem po co, szczerze mówiąc. No ale jak robię czytanie, nie zamierzam niczego ukrywać przed Państwem, tak więc wyszły mi takie energie. Mógłbym ewentualnie jeszcze z tarota zobaczyć, co... No właśnie, co zobaczyć w sprawie, która jest dość jasna.
Może jakieś słowo pocieszenia. Słowo pocieszenia dla koziorożca. Nic odkrywczego, po prostu czas i wysiłek, żeby emocje się zmieniły, żeby się zmieniła energetyka. Bo tutaj się po prostu nie ma siły. Przepraszam. Ale dla koziorożca jest tutaj powiedziane: idź dalej. Idź dalej. Ja ten film dla Państwa wrzucę. Nie wiem, może ktoś akurat potrzebował usłyszeć idź dalej. Ja wszystko wrzucę i za chwilę wgrywam dla Państwa nowy film. Dużo siły dla Państwa, dla Pani. Dziękuję.